Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie siódme. Oblicz. No i w podpunkcie A mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 8 razy 300 dodać 8 razy 43. Co tu można zauważyć? No można zauważyć, że w obydwu iloczynach powtarza się wspólny czynnik, czyli ósemka. No to tą ósemkę wyciągnę sobie przed nawias. Zatem otrzymujemy pierwiastek trzeciego stopnia z 8 razy w nawiasie. No i teraz z pierwszego iloczynu jak wyciągnę 8 zostanie mi 300, a z drugiego plus 43. I to zapisuję w nawiasie. Wykonuję dodawanie w nawiasie, czyli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 8 razy 343. No i korzystam z własności działań na pierwiastkach, czyli rozbijam ten pierwiastek na dwa pierwiastki. Mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 8 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 343. Wyciągam pierwiastki, pierwiastek trzeciego stopnia z 8 to 2, razy przepisujemy, a pierwiastek trzeciego stopnia z 343 to 7. Otrzymujemy 2 razy 7, czyli 14. W podpunkcie B mamy pierwiastek drugiego stopnia z 2 razy 5 w nawiasie do potęgi drugiej dodać 2 razy 12 w nawiasie do potęgi drugiej. Korzystam najpierw z własności działań na potęgach, czyli zapiszę sobie pierwszy nawias jako 2 do potęgi drugiej razy 5 do potęgi drugiej, a drugi nawias jako 2 do potęgi drugiej razy 12 do potęgi drugiej. I to mamy tutaj zapisane. Jak widać, w obydwu iloczynach powtarza się czynnik 2 do potęgi drugiej i jego wyciągam przed nawias w tym przykładzie. Czyli mamy pierwiastek drugiego stopnia przed nawiasem 2 do potęgi drugiej, a w nawiasie zostanie mi 5 do potęgi drugiej, dodać 12 do potęgi drugiej. Wykonuję potęgowanie w nawiasie, czyli mamy pierwiastek drugiego stopnia z 2 do potęgi drugiej razy, a w nawiasie 5 do potęgi drugiej to 25, dodać przepisujemy, a 12 do potęgi drugiej to 144. Wykonuję dodawanie, czyli mamy pierwiastek drugiego stopnia z 2 do potęgi drugiej razy 169. No i teraz można zauważyć, że 169 to inaczej 13 do potęgi drugiej. Zatem otrzymuję pierwiastek drugiego stopnia z 2 do potęgi drugiej razy 13 do potęgi drugiej. Rozbijam sobie ten pierwiastek na dwa pierwiastki, czyli mamy pierwiastek z 2 do potęgi drugiej razy pierwiastek z 13 do potęgi drugiej i wyciągam pierwiastki. To będzie 2, drugi pierwiastek da nam 13, zatem 2 razy 13 to 26. W podpunkcie C pierwiastek drugiego stopnia z 49 razy 10 do potęgi drugiej minus w drugim nawiasie 49 razy 8 do potęgi drugiej. No dobrze, co tutaj możemy zrobić? Na początek skorzystam z własności działań na potęgach, czyli ten pierwszy nawias zapiszemy jako 49 do potęgi drugiej razy 10 do potęgi drugiej. Przepiszę minus i w drugim nawiasie zrobimy dokładnie to samo, czyli mamy 49 do potęgi drugiej razy 8 do potęgi drugiej.
Widać, że powtórzył się czynnik 49 do potęgi drugiej, więc jego wyciągam przed nawias. Mamy pierwiastek drugiego stopnia z 49 do potęgi drugiej razy w nawiasie. Z pierwszego iloczynu zostanie mi 10 do potęgi drugiej, przepisuję minus, a z drugiego iloczynu 8 do potęgi drugiej. No i teraz wykonuję w nawiasie potęgowanie, czyli mamy pierwiastek z 49 do potęgi drugiej razy w nawiasie. 10 do potęgi drugiej to 100, minus przepisujemy, a 8 do potęgi drugiej to 64. Wykonuję odejmowanie, czyli mamy pierwiastek drugiego stopnia z 49 do potęgi drugiej razy 36. No i teraz trzeba zauważyć, że 36 to jest inaczej 6 do potęgi drugiej, zatem otrzymujemy pierwiastek drugiego stopnia z 49 do potęgi drugiej razy 6 do potęgi drugiej. Rozbijam sobie ten pierwiastek na iloczyn dwóch pierwiastków, czyli mamy pierwiastek drugiego stopnia z 49 do potęgi drugiej razy pierwiastek drugiego stopnia z 6 do potęgi drugiej. Wyciągamy pierwiastki, zatem z pierwszego pierwiastka mamy 49 razy z drugiego pierwiastka 6, co daje nam liczbę 294. I podpunkt D, pierwiastek trzeciego stopnia z 2 razy 12 do potęgi drugiej minus 8 razy 3 do potęgi drugiej. No dobrze, co my tutaj zrobimy? Najpierw dwunastkę zapiszę sobie jako iloczyn liczb 4 i 3. Czyli mamy 2 razy w nawiasie 4 razy 3, bo to wciąż 12 i do potęgi drugiej. Ósemkę od razu zamienię sobie jako potęgę liczby 2, czyli mamy 2 do potęgi trzeciej i razy 3 do potęgi drugiej przepisujemy. Teraz skorzystam sobie z własności działań na potęgach, czyli 4 do potęgi drugiej razy 3 do potęgi drugiej, co ja od razu zapisałem jako 2 do potęgi drugiej, ponieważ to jest nadal 4 i jeszcze do potęgi drugiej. Resztę przepisuję. To się równa. Czyli teraz tak, dwójkę przepisujemy, 2 do potęgi drugiej do potęgi drugiej to jest 2 do potęgi 2 razy 2, czyli 2 do potęgi czwartej, razy 3 do potęgi drugiej przepisujemy i resztę przepisujemy, czyli minus 2 do potęgi trzeciej razy 3 do potęgi drugiej. No i teraz widać, że 2 do potęgi pierwszej razy 2 do potęgi czwartej to byłoby 2 do potęgi piątej. Tylko trzeba też zauważyć, że nam jest potrzebne 2 do potęgi trzeciej, ponieważ to występuje w drugim iloczynie. Zatem te moje 2 do potęgi piątej zapiszę sobie jako 2 do potęgi trzeciej razy 2 do potęgi drugiej, bo to wciąż jest 2 do potęgi 3 plus 2, czyli 2 do potęgi piątej. Razy 3 do potęgi drugiej przepiszę i odjąć 2 do potęgi trzeciej razy 3 do potęgi drugiej przepisujemy. No i teraz widać, że w obydwu iloczynach powtarza się czynnik 2 do potęgi trzeciej i jego wyciągam przed nawias. To co mi zostanie w nawiasie? Z pierwszego mnożenia zostanie mi 2 do potęgi drugiej razy 3 do potęgi drugiej Minus przepisuję, a z drugiego mnożenia zostanie mi 3 do potęgi drugiej. Wykonuję potęgowanie w nawiasie, czyli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 2 do potęgi trzeciej razy 2 do potęgi drugiej to jest 4, razy 3 do potęgi drugiej to jest 9, minus przepisujemy i 3 do potęgi drugiej to jest 9. Wykonuję mnożenie i odejmowanie od razu w nawiasie, czyli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 2 do potęgi trzeciej przepisujemy, natomiast 4 razy 9 to jest 36, minus 9 da nam 27. No i teraz trzeba zauważyć, że 27 to inaczej 3 do potęgi trzeciej, co zapisujemy pod pierwiastkiem. Korzystając z własności działań na pierwiastkach, rozbijam ten pierwiastek na dwa pierwiastki, czyli otrzymuję pierwiastek trzeciego stopnia z 2 do potęgi trzeciej razy pierwiastek trzeciego stopnia z 3 do potęgi trzeciej. Po wyciągnięciu pierwiastków mamy 2 razy 3, czyli 6.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.